Dobry wieczór, dobry, dobry, dobry dzisiejszy wieczór, dzień piąty, gry o zęby, metodą konopki, poziom drugi, wydłużamy mini nawyk, wznosimy się na szczyty. Fantastycznie, czujesz to, czujesz to? Ja to czuję całą sobą i wiem, że mi towarzyszysz. Wiem, że razem kroczymy na ten szczyt. Nie rezygnuj z osiągnięcia jakiegokolwiek celu, tylko dlatego, że ten cel wymaga, dość do tego celu wymaga czasu. Realizacja w ogóle tego założenia wymaga ogromnego przedziału czasu. Przecież czas i tak upłynie. No to co, no to, no, no to po... Czego w ogóle tutaj żałować, że czasu płynie? No płynie, no to płynie. Ja zarządzam sobą w czasie, a teraz zarządzam sobą w czasie w ten sposób, że biorę szczotę do ręki i uprawiam krok pierwszy. Krok drugi to nitka, krok trzeci to szczoteczka do czyszczenia języka, i krok czwarty, mój ulubiony zresztą, irygacja. Irygacja, działa już się nie mogę doczekać. Działamy, działamy, nie ma chwili do stracenia. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Włącz i raz, zmiana, raz, zmiana, szóstka, zmiana, piątka, zmiana, czwórka, zmiana, trójka, zmiana, dwójka, zmiana, jedynka, zmiana, jedynka, zmiana, dwójka, zmiana. Trójka zmiana, czwórka zmiana, piątka zmiana, szóstka zmiana, siódemka zmiana, osiemka. Stop. Brawo! Po jednej sekundzie na każdej ścianie, więc żująca góra. I a, zmiana, siedemka, zmiana, czwórka zmiana, piątka zmiana, czwórka zmiana. Hej, tutaj a, Ok, Trójka, trójka zmiana fulka, nala, kląka, lala, fórka, nala, flęka, nala, ułamka, lana. lana. Fantastycznie. Chcesz to wypucz, jeżeli wytrzymujesz dalej to od wewnątrz, yy, też po sekundzie na jednej ścianie. I uwaga, lecimy. Delikatnie szczotka ustawiona tylko na ścianie i końcówki, szczoteczki, robocze końcóweczki wymiatają osad. Okej, okay, delikatnie, żeby one miały możliwość ruchu. I uwaga. Ósemka, na, utkanka na, utkanka na, piątka na, trójka na, trójka, trójka. Co pionowo. Trójka na, trójka na, piątka na, piątka na, trójka na, trójka na, trójka na. Szósta, szósta, zmiana. Sosemka, ła. Osamka, ha! Ok, od kła do kła. Ustaw zawsze pionowo. Potem już oczywiście zmieniaj kąt. No i po jednej sekundzie na dole policzkowo. I ułaga. lecimy. Ósemka, zmiana. Piąta, zmiana. Szóstka, zmiana. Sąska, zmiana. Piątka, zmiana, czwórka, zmiana, trójka, zmiana, a już możesz sobie w dołać, nie? Dwójka, zmiana, jedynka, zmiana, jedynka, zmiana, dwójka, zmiana, trójka, zmiana, czwórka, no możesz sobie w końcu szczoteczki Piątka, zmiana, szóstka, zmiana, siedemka, zmiana i ósemka, zmiana. I już co. Po sekundzie na jednej żonce, uważa. Uważa, na, półka, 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 na, uważa, Zostało jeszcze yy, kilka ścian, bo. Od ósemki do ósemki od wewnętrznej strony. Lecimy po sekundzie na jednym zębie i włącz szczotę. znana! znana! Użęka, znana! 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 I nawet od trójki do trójki pioniczyj czotę, ok? Użęka, znana! Użęka, znana! aha. Druga zna, druga zna, trójka znana. już nie szczoty i teraz czwórka. Czwórka znana, piątka znana, słupka znana, zwełka zna, owełka zna. Uh, mówienie i szczotkowanie to trudna sprawa. Ale świetnie ci poszło one trzy buziaczka, wydłużamy mini-nawyk i udajemy się w drogę ku zdobywaniu szczytu. I manualna szota, wymiatamy dziąsło na ząb. Lecimy sobie, wymiatamy, naciągamy delikatnie, delikatnie dziąsło na ząb. Nie szarp, nie szarp, tylko bardzo delikatnie zapraszaj dziąsełko na ząb. Żujące? No to oczywiście czyścimy buciki. I jeszcze jedna strona. Fantastycznie. Od wewnątrz znowu wymiatamy dziąsło na zęb. I pionowe ustawienie od kła, do kła. Delikatnie naciągasz dziąsło na zęb. No i, i oczywiście jeszcze od wewnątrz. Lewa strona nam została. I policzkowo-dół. Dziąsło na ząb, zapraszamy, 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 mhm, dziąsło, mhm, <grym ząsło> dziąsło na ząb. I szczotkujemy, czyścimy buciki, żująco, tylko właśnie tutaj możemy poszaleć, na żujących, i jeszcze lewa strona, no to jest zabawa, prawda? <grym ząsło> I znowu tam, gdzie nie wolno tak szczotkować, tak szorować, to wyciągamy dziąsło na ząb, czyli od wewnątrz również dziąsło zapraszamy na ząb. Ustaw szczotę pod kątem 45 stopni do linii dziosło ząb Staraj się mniej i więcej, staraj aha. I wyciągaj dziąsło na ząb. Teraz pionowo, Odkładokła, ustaw szczotę tak, jak Ci wygodnia. I zapraszaj dziąsło na ząb. I jeszcze ostatnia ćwiarteczka od wewnątrz. No i brawo, no i cudownie. Mm. Wypuść buziaczka. Pierwszy krok za tobą. Brawo, brawo, brawo. Cudownie. Teraz nitkowanie, czyli krok drugi, krok drugi, krok drugi, wydłużamy nawyku. Pamiętasz, jak mało robiliśmy w mini nawyku? Mhm, tylko jedyneczki górne. Teraz zaszalejmy, wydłużmy tą czynność. Będziemy sobie górę odkładokła, kła, higienizować nitką, ściany boczne zęba, każdy ząb odkładokła kła i również też, a co tam, co tam, zaszalejemy, odkładokła kła, dół. Lecimy. Najpierw jedniaczki, brudy na prawej, z lewego czyste i chodzisz po ścianie zęba, delikatnie po ścianie zęba wchodzisz do góry I jak już jesteś maksymalnie tak, żeby ci nie bolało, okay, to mocno naciskasz ścianę na zęba i suwasz te osady, tak, za pomocą nitki, w dół. I prawe zbiera brody z lew, odwija z lewego odwijam czystą nitkę. Aha. Uh -huh. I dwójeczka. i zaberek kontroluje ten ruch. Po ścianie zęba wchodzę i też schodzę po ścianie zęba. Nie przebijam brodawki dziąsłowej, nie uderzam nitką pionowo w dziąsłonie, nie, nie. Mm -hmm. No i fantastycznie, zostały mi jeszcze trzy zęby na górze, jedynka lewa mm -hmm. i po ścianie zęba i brudy na prawe. No muszę nitkę sobie urwać nową, mm -hmm. niteczka nowa, Świeżu cienką no widzisz, jest tak, że ja muszę sobie kilka razy dobierać te niteczki, bo nie lubię mieć takiej dużej ilości tu na paluszku. Wolę kilka razy sobie dobierać nitkę. No i jeszcze a dwójka już wytrzyszczana. I kieł. I po ścianie, Super. Brudy prawe z lewego czyste. I dół! I góra, i delikatnie, dwójka, delikatnie po ścianie, zęba, i super, i jeszcze lewa, e, e, te trzy zęby po lewej stronie, jedynka, no i znowu mi się nitka skończyła, O muszę dobrać niteczkę, jak u Ciebie, z tą nitą, co? Nawijasz tak dużo od razu. No to fantastycznie. Ja mnie paluszek boli. Mimo, że nie ściskam, delikatnie to robię. A i tak mnie boli paluszek, więc troszeczkę tylko nawijam. Jedynka była, widzisz? Tak, teraz. Na pewno jest wyczyszczona, ta z Po ścianie zęba. I trójka. No i super, wszystko jest wyczyszczone. I mi zostało, ale co tam, co tam, za szaleje. I, ją, I oczywiście ją wyrzucę. No to krok drugi za nami. Brawo! Brawo. To teraz krok trzeci. Czyszczenie języka. O, jaka to jest trudna czynność. O, co to do czyszczenia języka i jedziesz po języku. A dlaczego jest trudna? Bo trzeba bardzo delikatnie ściągać osad z języka. Żadną skrobaczką, tylko delikatnie, szczoteczką do czyszczenia języka. Wiesz, taki ruch skrzydeł motylka. Żeby nie podrażnić bestii. Czyli język ma być zadowolony? A teraz czwarty krok. Czwarty krok. Ustawiasz sobie irygator. Włączasz na bicz, Najlepiej yy, prostoliniowy, żeby był. I lecimy. Ruch kołyskowy. Widzisz, już troszeczkę więcej robimy niż w mini nawyku, wydłużamy, skupiamy się bardziej na tym ruchu, wydłużamy mini nawyk i mm, tę czynność uderzania biczem wodnym, a robimy bardziej świadomie, czyli takim ruchem kołyskowym yy, higienizujemy sobie dziąsełka, lecimy, no, w I ruch kojzkomek. Co mi się, co Tak, Wetrzymałam z tą ilością wody. Ugh, ciężko było. <grych> yy, ja ci pokazuję, co robię patrzeć na ciebie, natomiast yy, y, dobrze jest nachylić się, tak już yy, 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 wiesz o tym, ale jeszcze ci przypominam, nachyl się nad umywalką, otwórz buziaka a, i jedziesz tak, a tu ci leci po woda, woda ci ma lecieć. Także nie bój się tego. Baw się biczem wodnym, absolutnie ciesz się tym. Lecimy góra. Nie wytrzymałam i jeszcze teraz lewa strona. Fantastycznie i dół. Uu, ciężka sprawa. Od wewnątrz uwaga. Jedziesz. I jeszcze lewa strona dół. I te trzy buziaczka, brawo, brawo, brawo. Wydłużamy mini-nawyk, prawda, że troszeczkę dłużej i no, bardziej e, efektywnie. Koniecznie, koniecznie zapisz godzinę higienizacji w odpowiednim miejscu i wyślij, w, w, oczywiście w dzienniku, w motywatorze, w dzienniku gra zęby metodą konopki i wyślij Komunikat w postaci na przykład lajka like do twojej higienistki, jakkolwiek chcesz, czy przez smsa, czy przez messengera, czy whatsappa, jakkolwiek lubisz, jestem wszędzie i z każdego miejsca na świecie. Odbiorę twoją łapkę, łapkę zwycięzcy. Lecimy dalej? No i fantastycznie. I dzień piąty za nami. I jutro o tej samej porze, o 20.00, no spotykamy się w tym samym składzie, w tym samym miejscu. A dziś rzecz jasna, pogratuluj sobie. Pogratuluj sobie tak. I bądź z siebie koniecznie mega, mega zadowolona. Zadowolony. Oczywiście.